Witam wszystkich. Zabieramy się za robotę. Wczoraj tak padało, dzisiaj pogoda bezchmurnie i jak drut. Będzie znowu upał. Dobra, zabieramy się najpierw za tego Brinchmansa. Obcinamy mu tu kabelki, żeby nie przeszkadzały. Kabelkami się zajmiemy później. O. Musimy odzyskać aluminium. Wejdzie tu, czy nie wejdzie? Oto jest pytanie. Jak ma nie wejść? O! Tniemy go tu i tego. Dobra, na razie nie będę was męczył szlifierką. Włączę się jak przetnę. Przecięte. Zwiększamy trochę tę objętość i zaraz wyjdzie. Tylko niech ja sobie go tu dobrze umiejscowię. O, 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 o. Ups, trochę idzie. Trzeba by mu dać większego bodźca tu w boczek. Oj, panie, panie. No i teraz go tu, jak go tu by złapać? O.
Jedzie. Jedzie. Aha. Aha. O. Jeszcze jakiś kijek by mi się przydał. Młotka nie będę niszczył. O. Tym go tu. Może go tu jeszcze. O. Z drugiej strony podważymy. Hops. A jak nie, to się go natnie z drugiej strony. Ale już on się rusza cały. Dobra, robimy go inaczej. O, ten jest szerszy. W ogóle to już powinien pęknąć. Już pękł. O. O, hops. Ale jeszcze się trzymie.
Uff. Dzika bestia. Dobra. Może go tu za bardzo ściskam i on po prostu wyjść nie chce. O. I madłem. Się źle złamał trochę. To trzeba inny młotek, bo tam to zlatuje. No. Teraz go tam. O. Jedzie. Jedzie. Tylko ma problemy logistyczne. O. Dobra. Czyste aluminium odlew. Czyste aluminium odlew. Dobra. Teraz my sobie go inaczej zrobimy. O. My sobie go po prostu przetniemy, ale przetniemy go tu. Awaria. Wyrwało. O, takie to są tarcze teraz. Wyrywa cały środek. Przerwa tylko. Tarcza założona, no to niczego się nie nadaje już.
Chyba to był słaby pomysł. Jednak. Mniejsze idą, ale ten jest za duży. Chciałem po prostu, żeby było lżej wyjąć. Ale niestety nie da rady. Puh, puh, puh. Chwila przerwy. No, oberżnięte. Sporo waży. Teraz będzie trzeba się natrudzić, żeby to wyjąć. To nie jest takie hop siup. Trzeba będzie powybijać trochę najprzód, żeby wykałaczka weszła. O, panie! No. Trzeba dopasować wybijak. Jest taki hop siup, który będzie dobry. Ten. A ten będzie dobry.
Dobra, no wiecie, co będzie dalej, no. Przecież nie będę wybijał pół godziny przed kamerą. Jak wybiję, to... Wiecie, nie jest to takie hop siup, nawet wykałaczka nie daje rady. Rozwala się tutaj, nie jest stabilny, nie ma jak przytrzymać. Jak wsadzę, to się zaraz rozwala, ale tam jeszcze trzymie. No nic, chwilę muszę odpocząć, bo się zadyszałem nad nim. To już trochę wyszło, ale będzie mój. Choćbym miał po jednym plasterku zdejmować. A to waży trochę, powiem. Bogata sztuka, same to aluminium ile waży. O, ze 2 kilo. Także wpuszczę dymka i biorę się za robotę. No chyba końcówka, ale musiałem dziada podgrzać i tym sposobem wyciągnąć, bo inaczej nie chciał wyjść. Taki sukinsyn oporny jakiś. Ale jak się go za wsiacz złapie i wali w stojan, to musi pójść. Dobra, teraz już pójdzie, niech wystygnie. Zaraz go obieramy. No i Polek. Po wielu bojach Polek. Jeszcze tu przyjdzie go oczyścić, ale się porozwalał cały. Ale co mu pomogło? Ciepło mu pomogło. Nie znam jeszcze takiego, co by się po podgrzaniu nie rozebrał. No. Także tu teraz poczyszczam go i zważymy. A tamte nie wiem, czy na jutro nie zostawię, bo zmordowany jestem, a niedługo do Warszawy muszę jechać.
Dał mnie popalić, o nawet rana jest, bo ten tu odkruszył się obijak, prosto mnie w łapę walnął. No cóż, dobrze nie w oko. Także zaraz go tu obiorę i zważymy go. No dobra. Pozbierane. Ważymy. Nie będzie mało. Puste, puste. Tara 310, tara o 0, 0. I teraz wrzucamy tego transformatora. O, możeż ty, wyłaź. O, kilo 65. To jest ten ze złomowca. Teraz dołożymy do tego te poprzednie, cośmy już rozebrali. O ty kurde, gdzie? Kilo 450 jest na razie. O! Także na tym dzisiaj na razie zakończymy, bo no po prostu czasu mało, jest prawie 11. O pierwsze muszę jechać do Warszawy, a jeszcze wysyłki muszę zrobić. No i jeszcze te aluminium zważę. Zobaczymy, ile tego aluminium, a to zostanie na jutro. O panie. Tak. 0. Kilo 675 tego aluminium z tego. No. Także o. Idzie do odlewu. O. Tu jeszcze trzeba posprzątać, jeszcze tego. Po prostu już, o, jeszcze kawałek miedzi. Już się dzisiaj nie wyrobię z tymi trzema. No jutro zostanie. Nie ma problemu. Ale kurna, gorąco się robi i z człowieka kapie. Dobra. To mamy tutaj. Będziemy zbierać. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Praktycznie z tego, co dzisiaj rozebrałem, to już jest zwrot. Nie licząc aluminium. No. A wiecie, na bazarku kupiłem taką elegancką szafeczkę Makity. O. Oczywiście bez wiertarki. Tu sobie baterię kładę. Tu będę miał Różne bity, trzy szufladki, różne pierdoły. Dałem równą dychę. Pozdro. I do jutra. Bo dzisiaj już jestem wypompowany. Nara.